Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który jest wyjaśniający do tego, który jest tu przypięty, ale również i na dole powinien być przypięty i to w komentarzu, ale również i w opisie. I dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować to, jak ja widzę możliwość jakby interpretacji tych kart. Pamiętajcie też o tym, że karty nam mogą mówić jako nośnik znaczeń, a w interpretacji, w rozkładzie pewne schematy troszkę inaczej i to też jest ok. Natomiast to, na co chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to co w rozkładzie i w interpretacji rozkładu jest bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, że te cykle filmików, które uczymy się interpretacji, mają Wam dać perspektywę. I ta interpretacja nie jest jedyną słuszną, ale jeżeli chodzi o formę znaczeń, ale zwrócę Waszą uwagę na coś bardzo istotnego, to co jest w pierwszeństwie najważniejsze oprócz znajomość znaczeń kart. No to co? Zaczynamy. Mamy podgląd na kartę. Pytanie było o relacje. Pani pyta o pana, nie miał to być rozkład partnerski, a pytanie brzmiało o to, na co warto, abym zwróciła uwagę w tej relacji. I tutaj bardzo wiele osób skupiło się na tym, co ten pan myśli, co ten pan ma zamiar i jaki jego jest status i tak dalej. I nie interpretujemy w moim przekonaniu rozkładu, na co warto, abym zwróciła uwagę w tej relacji zamiary tego pana, bo tu są informacje ogólne na co. Może ta pani nosi w sobie jakieś trudne, traumatyczne przejścia i może to też jest tak, że nie chciałaby zrazić na przykład tego pana do siebie, a może obawia się tej relacji z jakiegoś powodu. I pierwsza rzecz, która nam się tutaj zarysowała w kontekście tego pytania, na co powinnam zwrócić uwagę w tej relacji jako ogólny przekaz, jest przełożenie. Siódemka mieczy, dziewiątka kielichów i szóstka mieczy. Ta konfiguracja kart pokazuje nam, aby zwracać uwagę na to, żeby w tej relacji nie funkcjonować w półprawdach, Nie próbować zgadywać, co druga strona i czego potrzebuje, ale szóstka mieczy, co z oczu, to z serca. Bardzo często jest to karta, która mówi o tym, że tutaj trzeba zwrócić uwagę też na kwestię tak zwanego dystansu, ale dystansować się również od tego, co wydaje nam się, że druga strona potrzebuje. Umieć też czytać między wierszami, natomiast jeżeli czegoś nie umiemy zinterpretować, to raczej pytać niż zgadywać. Wiele też interpretacji było celowane w pana typu zostawi cię, odejdzie, zostaniesz bez niczego. Nie był to rozkład partnerski, zatem w moim przekonaniu nie celujmy w osobę, którą pytamy, bo nie jest tak, że ta osoba, którą pytamy, jest z zasady tą złą, a taka interpretacja może to wnosić. W pytaniu, i to jest najważniejsze w rozkładzie, pytanie i do tego pytania interpretacja, czyli zwróć uwagę na pół prawdy, niedopowiedzenia, na zgadywanie i funkcjonowanie czego drugiego. Karta maski, czyli nakładamy maskę, nie widzimy drugiego dna i karta dystansu. Na to warto zwrócić uwagę. To już jest w pierwszeństwie. Karty, które pokazały się, obecna sytuacja, co wpływa na obecną sytuację, przeszkody, co pomoże, to co nieuniknione i karta wyniku. I to, na co warto zwrócić uwagę w tej relacji, czytamy ogólnie, nie celując w żadną ze stron. Ja tak widzę to pytanie. Natomiast gdybyśmy zadali pytanie, co pan myśli, co pan czuje i co zamierza, jest rozkładem partnerskim, ale nie trzeba rozkładu partnerskiego, a możemy również i ten dostosować, ale również gdybyśmy zadali pytanie, czego ten pan ode mnie oczekuje, wtedy interpretujemy rozkład, co ten pan zamierza, co czuje, jaki jest status. Natomiast w pytaniu ogólnym, na co warto zwrócić uwagę w tej relacji, pyta pani w związku z tą relacją z tym panem. Karta świata może mówić o tym, żeby zwrócić uwagę, czy mają te same poglądy, czy widzą barwy świata w podobny sposób, czy mają te same priorytety i w tym samym kierunku patrzą. To, co przeszkadza, siódemka kielichów jest kartą, która mówi o tym, że mogą funkcjonować w tak zwanej iluzji, a jeżeli chodzi o patrzenie na świat, że ktoś może idealizować, może mieć tendencję do zamiatania pod dywan, ale również do budowania sobie własnych wizerunków. Zatem na to w tej relacji trzeba zwrócić uwagę. Co przeszkadza? Historia związana z przeszłością, zasiedzenie w przeszłości, otoczenie, w którym funkcjonujemy, bądź budowanie, nazwijmy to otoczenia, w którym możemy funkcjonować. To, co pomoże w tej relacji, piątka denarów. Piątka denarów jest to negatyw w pozytywie, czyli warto przepracowywać i nauczyć się wyciągać wnioski ze strat, które dotychczas dosięgały obie strony.
Karta cesarza to, co jest nieuniknione i to się musi stać. I karta cesarza bardzo często mówi o tym, trzeba wyswobodzić się z jakichś zobowiązań, które czujemy, że mamy, bo cesarz jest osobą zajętą, a i to też jest w interpretacji ogólnej. Nie pytamy o tego pana, że on jest zajęty. Nie pytamy też o to, jaki jest jego status. Pytamy o to, na co należy zwrócić uwagę. Możemy zwrócić uwagę na to, aby zobowiązania, które są, czy po jednej, czy po drugiej stronie, nie powodowały tego, że ta relacja nie pójdzie do przodu. Cesarz jako nowa postać w relacji bardzo często mi też pokazuje, że może ta relacja doprowadzić do tego, że pojawi się ktoś inny i wtedy będzie trzeba zachować tak zwany złoty środek. Zatem na co warto zwrócić w tej relacji uwagę, pyta Pani o Pana. Czy macie ten sam kierunek patrzenia? Widzicie świat w ten sam sposób? Czy w sposób nieprzerysowany ten świat jest widoczny, żeby przeszłość, historie przeszłe nie powodowały również wchodzenia właśnie w tą iluzję i zupełnie rozminięcia się z tym, jak widzą te dwie strony świat. Pomoże przepracowanie strat, pomoże co również zwrócenie uwagi na to, że jest się wystarczalnym. Karta to, co nieuniknione, wyswobodzić się z zobowiązań, które są po obu stronach, ale również może pojawić się nowa osoba, nowa postać, która może pojawić, może aktywować tak zwane, bo karta umiarkowania jest kartą, ile wniesiesz, tyle wyniesiesz, ale też karta umiarkowania zamraża stan obecny, ale karta umiarkowania jest również nośnikiem informacji równowagi, trzeba wypośrodkować i ta relacja będzie doprowadzała i warto zwrócić na to uwagę, że ona pozwoli, ta historia wspólna, znaleźć tak zwany złoty środek. Nie pytaliśmy o przyszłość tej relacji, nie pytaliśmy o to, jak ona będzie wyglądała, a bardzo wiele interpretacji właśnie w tym kierunku poszła. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzach, czy to jest dla Was logiczne, czy Wy rozumiecie i ten mój przekaz dał Wam jasność i klarowność. Bardzo często nadinterpretujemy, ja to przeszłam, nadinterpretację, bo chcemy się podświadomie pochwalić tym, że widzimy. Nie zawsze to, co widzimy, musimy przekazać, bo nie o to było pytanie. Na przykład, gdyby pani zadała pytanie, czego ten pan ode mnie oczekuje, jak on mnie widzi i na co warto bym zwróciła uwagę, jeżeli chodzi o kwestię jego intencji do mnie i by był postawiony ten rozkład, to wtedy czy się nie rozjeżdżacie, czy ten pan w jakiś tam sposób nie idealizuje tej relacji, czy też sprawy przeszłe nie powodują tego, że on fantazjuje, Czy też tutaj nie będzie potrzebne spełnianie jakichś jego braków, a ten mężczyzna może być osobą niezupełnie wolną i ta relacja nie pójdzie do przodu. Wtedy tak, bo pytamy, jakie on ma intencje, co on wobec nas, czego od nas oczekuje. Może od nas oczekiwać tego, że my uzupełnimy jakąś stratę, która gdzieś tam jest w jego głowie. A może próbować nas czymś nas zastąpić na tej zasadzie, bo to jest właśnie tu. Zatem w interpretacji kart i rozkładu nie jest ważne tylko i wyłącznie to, jak widzimy karty, ale to, jak czytamy pytanie i warto odpowiadać stricte na pytanie. To jest pierwsze pierwszeństwo, czyli odpowiedź na zadane pytanie. A tu było pytanie, na co winnam zwrócić uwagę, a nie to, co pan ma w zamiarach, bo ta sytuacja dotyczy, pani pyta o pana, na co warto bym zwróciła uwagę w tej relacji, czyli ogólnie, i czytamy też karty ogólnie, bo ta sprawa może dotyczyć jej i jego jednocześnie. Zatem, moi drodzy, tak to widzę ja. Mam nadzieję, że to jest dla Was też takim okienkiem, które pozwoli Wam na otwarcie się na to, jak również pytanie ma znaczenie w interpretacji. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmiku, w którym będziemy wspólnie uczyli się interpretacji.